To jakoś tak, nie wiem, no raczej tak mocno. Raczej tak mocno. Odczułem, że ten list do zboru w Efezie z objawienia jest do nas, to przesłanie jest do nas. Myślę, że żeśmy o tym mówili już nie raz, <laughs> właśnie o powrocie do pierwszej miłości. Mogę przeczytać. <laughs> Do anioła zboru w Efezie napisz. To mówi ten, który trzyma 7 gwiazd w swojej prawicy, który się przechadza pośród 7 złotych świeczników. Znam twoje uczynki i trud i wytrwałość twoją i wiem, że nie możesz ścierpieć złych i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są, i stwierdziłeś, że są kłamcami. Masz też wytrwałość i cierpiałość dla imienia mego, a nie ustałeś. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś pierwszą twoją miłość. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie jak pierwej, a jeżeli nie, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z jego miejsca, jeśli się nie upamiętasz. Na swoją obronę masz to, że nienawidzisz uczynków Nikolaitów, których i ja nienawidzę. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do zborów. Więc no, ze zborem w Efezie nie było źle, nie było źle. Doktrynalnie no, trzymali się nieźle. Doświadczyli tych, którzy podają się za apostołów i a nimi nie są i stwierdzili, że są kłamcami. A jednak Jezus powiedział, że spadli z wyżyny. <laughs> I to z jakiej wyżyny? I że muszą się upamiętać. I po prostu dlatego, że nie mają pierwszej miłości. Więc myślę, że no jakoś tak odczułem, że to jest do nas, że musimy wrócić do tej pierwszej miłości. Że to, że coś budujemy, chcemy budować tak biblijnie, to jest fajnie i to Bóg mówi, że dobrze, dobrze, <laughs> fajnie, ale to jest za mało. Bo bez miłości i tego, co się wiąże z miłością, prawda, posłuszeństwa Bogu we wszystkim i tak dalej, i tak dalej, no to nie jest ten Kościół, który chce mieć Jezus. I wtedy on no, mówi, że rusza świecznikiem. Jak jest nie tak, najpierw chyba tak potrząsa i wtedy się sypie, wtedy coś odpada. No a ostatecznie może być nawet tak, że zupełnie ruszy świecznik z miejsca, więc to jest taki, myślę, jego miłość też w tym właśnie, że mówi właśnie ostro, tak jak jest, że pragnie tej naszej miłości ponad wszystko. I że nie jest zadowolony, jeśli nie ma właśnie takiej reakcji z naszej strony na Jego miłość, która na szczęście jest <laughs> cały czas pierwsza, cały czas taka sama. Więc tak jakoś odczułem, że to jest no, do nas. No.
Nie wiem, z czym się to wiąże dokładnie, to jest tak ogólnie powiedziane, ale...
Znaczy ja tak jak ostatnio też myślałam dużo i modliłam się i też myślałam o naszym życiu, nie o moim konkretnie i też co jakiś czas ten motyw do mnie wraca.
Mhm. Mhm.
Właśnie, co jakiś czas wraca. I jakoś tak, na czym to polega, <laughs> to może nie tyle polega, że człowiek nie pragnie czegoś tam robić, co po prostu traci Boga z oczu na co dzień w różnych sprawach i ma tendencję do tego, żeby jakby zadowalać się tym, co już zbudował właśnie. To jest całe niebezpieczeństwo, myślę, dla nas, że my za bardzo patrzymy na to, co już mamy, a nie patrzymy na to, czego nie mamy.
Mhm. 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 Mhm.
Albo czego już nie mamy, niestety. Bo taka jest prawda, rzeczywiście.
Mhm.
Ta miłość pierwsza była inna kiedyś. Kiedy zaczyna się takie folgowanie różnym drobnym upadkom, wiesz, już tyle lat, prawda, siebie samych znamy i jakby zaczyna się takie usprawiedliwianie, tłumaczenie, no żeby nie być jakby za ostrym, prawda, w tej samoocenie, to czasem to jest nieuświadomiona reakcja i jakaś taka postawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
No trzeba sobie z tego zdać sprawę niestety.
Dlatego potrzebujemy od czasu do czasu potrząśnięcia, bo nam się wydaje, że wszystko jest dobrze, bo płomień jest stabilny. I tak fajnie jest, jak płomień jest stabilny. Tak się stabilnie robi wtedy w życiu. A to, że on tak powolutku, powolutku, powolutku zaczyna gasnąć, to przestajemy zauważać. On jest. I on jest taki, nic go nie targa, on stabilnie jest. Jakoś się tam pali, jakoś będzie. No, wygląda na to, że jakoś to nie będzie po prostu. Z Bogiem nie ma tak, że jakoś będzie. I ta pierwsza miłość to jest coś, co my najczęściej pamiętamy, jak było,
Mhm.
kiedy się nawracaliśmy, początek. I czasem to wraca, czasem wraca taka fala. Ja dzisiaj tak czułem takie błogosławieństwo. I ja myślę sobie, że nie wiem jak wy, ale dla mnie to naprawdę dzisiaj Pan Bóg błogosławił, przyszedł i coś zrobił. To było czuć. I jest to taka też odpowiedź na pewną postawę, o której jakoś tak wychodzi, że będziemy mówić w kazaniu dzisiejszym. Może otwórzmy dwa fragmenty. Pierwszy to będzie Ewangelia Łukasza, 18 rozdział, a załóżcie sobie od razu Izajasza, 57 rozdział, na stronie 803.
18 rozdział Łukasza. 18 rozdział i to będą wersety od 1 do 17. Przeczytam je w całości. Powiedział im też podobieństwo o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Mówiąc, był w jednym mieście pewien sędzia, który Boga się nie bał, a z człowiekiem się nie liczył. Była też w owym mieście pewna wdowa, która go nachodziła i mówiła: weź mnie w obronę przed moim przeciwnikiem. I przez długi czas nie chciał. Potem zaś powiedział sobie, chociaż Boga się nie boję, ani z człowiekiem się nie liczę, jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz. I rzekł Pan, słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę, tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? I powiedział także do tych, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są usprawiedliwieni, a innych lekceważyli. To podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo też jak ten oto celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. A celnik stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie. Bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a ten, kto się poniża, będzie wywyższony. Przynieśli też do niego i dzieci, aby się ich dotknął. A widząc to, uczniowie gromili ich. Jezus zaś przywołał je i rzekł: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, albowiem do takich należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecię, nie wejdzie do niego. Dobrze by było przeczytać to w całości właśnie. Zobaczyć, że właściwie ten tekst tak idzie, płynie i mówi o pewnej postawie ogólnie, która jest taką postawą skruchy, albo nie ma tej postawy skruchy. Albo jest postawa pragnienia, albo nie ma postawy pragnienia. I może to jest takie bardzo proste, jakby powiedzieć trywialne, ale tak naprawdę to Bóg doskonale wie, co w naszych sercach jest. I On doskonale wiedział dzisiaj, czy przychodziliśmy spragnieni i czy mieliśmy w sercach skruchę, czy nie. I gdybyśmy nie mieli, gdybyśmy nie przyszli spragnieni, to po prostu nic by się nie działo, byłoby po prostu źle.
Natomiast to jest zawsze warte pamiętania, że nie tylko trzeba być namolnym w sprawie obrony przed przeciwnikiem. Tak jak ta wdowa, która przychodziła do człowieka, który właściwie nie liczył się z nikim i z niczym. Bóg nie musi się liczyć z nikim ani z niczym. On nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast to, że my przychodzimy do Niego i to, że On chce nas wziąć w obronę, to po pierwsze jest uzależnione od tego, jak bardzo nam na tym zależy. Po drugie, czy pogodzimy się z tym, że Bóg weźmie nas w obronę w swoim czasie. Dlatego, że tu jest wyraźnie napisane, że weźmie w obronę chociaż zwleka, to jednak weźmie w obronę szybko. I naprawdę, czasem nam się wydaje, że On zwleka, a On bierze w obronę szybko. On ma swoją miarę czasu, my mamy swoją miarę czasu. Jest pytanie, czy my się jesteśmy gotowi z tym pogodzić. Bo szybko weźmie ich w obronę, tylko pytanie, czy znajdzie wiarę na ziemi. Czyli czy my wierzymy w to, że Bóg weźmie nas w obronę w swoim czasie, że Bóg nas ochroni i że nie pozwoli nam zrobić krzywdy. Czy wierzymy w to, że On nas nie porzuci ani nas nie opuści? Chociaż w tym momencie wydaje nam się, że jest po prostu pustka, że przychodzimy i że jest jedna wielka depresja, nie? Ale Bóg w swoim czasie robi wszystko to, co do Niego należy. I naprawdę, naprawdę czasami wydaje się, że się spóźnił. No na ludzką miarę czasu to jest 5 po 12. Ale okazuje się, że tak w ogóle na Bożą miarę czasu i tak jak popatrzeć na sprawę z Bożego punktu widzenia, On się nigdy nie spóźnia. Czasem to, że nam się wydaje, że On się spóźnia, po prostu musi kształtować nasz charakter i musi nam pokazać jeszcze raz, że tak naprawdę nie czekaliśmy, nie mieliśmy wiary w to, że to On wyznacza czasy i pory. I oprócz tego, tej namolności, myślę, że ta namolność to jest dobra rzecz, jeśli chodzi o ten post, który ustaliliśmy. Trzeba tak. Po prostu trzeba tak. Trzeba się modlić, trzeba Pana Boga prosić, trzeba pościć. Czasem trzeba właśnie, myślę, że to od Boga było, żeśmy to jakoś zarządzili, jak to się mówi, bo czasami wśród ludu Bożego trzeba było zarządzić post, nie?
Ogłosić święty.
Ogłosić święty post, prawda? I jeżeli mamy Ducha Świętego i mamy takie wspólne, jednomyślne przekonanie, to to jest dobre. I być może już pojawiają się pierwsze owoce i trzeba iść po prostu w tym kierunku. Namolnie prosić, pościć, wołać, walczyć. A już są pierwsze efekty i będą następne. I liczyć na to, że Bóg w swoim czasie będzie działał tak, jak zechce. I to przyjąć.
Natomiast ta postawa, która w trakcie tej modlitwy, w trakcie tego wołania powinna być w nas, no, jest postawą niby dobrze znaną z tej przypowieści, czy z tego podobieństwa o faryzeuszu i celniku, ale my zobaczmy, że po prostu czasami niestety no, przychodzimy do Boga i no, jakoś tak próbujemy Mu pokazać nasze zasługi, jacy to jesteśmy, ile to lat jesteśmy z Nim, przecież Słowo Boże znamy, przecież się tam modlę, przecież do Niego mówię, przecież Mu oddaję każdy dzień. Ale jeżeli my się przyzwyczaimy do tego, to wylądujemy dokładnie tak, jak ten faryzeusz. To jest prędzej czy później nieuniknione, dlatego że ta pierwsza miłość w nas wypali się, wygaśnie w momencie, kiedy my zaczniemy polegać właśnie na tym, co zrobiliśmy, na tych zewnętrznych przejawach naszej pobożności. To niestety jest bardzo prawdopodobne. Ciało tak reaguje. Jesteśmy na skażonej ziemi, w skażonym ciele. Jesteśmy w sytuacji takiej, o jakiej mówi Ewangelia, że duch wprawdzie chce, ale ciało jest mdłe. I to, jeżeli duch nie pociąga nas w przeciwnym kierunku, jeżeli my też nie próbujemy współpracować, bo nasza wola jest do tego potrzebna. Dlatego nasze pragnienia, które Pan Bóg chce napoić, one też są potrzebne. On je podsyca zresztą. Przecież Pan sam podsyca te pragnienia. Jest tylko pytanie, czy my zechcemy z tego skorzystać, a ten krok, to wyciągnięcie ręki po ten kubek, to jest nasza sprawa, to jest coś, co my powinniśmy zrobić ze swojej strony. Kto pragnie, niech przyjdzie i niech pije. Tak mówi Słowo Boże. Jest taki nawet fragment, jeden ciekawy bardzo. To wszystkie są ciekawe, ale akurat w tym kontekście, kiedy Paweł pisze do Koryntian o napełnieniu duchem. To jest 1 Koryntian 12:13. Bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy to Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Ja kiedyś zobaczyłem sobie do interlinii, tam jest napisane, że wszyscy dostaliśmy jednego ducha do wypicia. To jest bardzo ciekawe, bo wtedy skojarzyło mi się taka prosta rzecz. Dostałeś do wypicia. Ale pij, bo cię nikt nie będzie zmuszał. Pan Bóg nie daje kroplówki. On po prostu mówi, masz do wypicia, pij. To jest twoja sprawa, podniesiesz ten kubek do ust czy nie. Kto przyjdzie, niech pije. Masz pragnienie.
I to pragnienie jest związane z tym, że człowiekowi czegoś nie dostaje i on jest tego świadomy. Dlatego, że ten człowiek, ten faryzeusz, on przyszedł do świątyni i on właściwie nie chciał pić tak naprawdę. On naprawdę był syty, on był zdrowy, a Pan Jezus powiedział, że do zdrowych oni lekarza nie potrzebują. Więc jeżeli do Niego przychodzimy, chcemy pić, to po prostu musimy przyznać się, wyznać przed Nim, że jesteśmy spragnieni. Że tak naprawdę potrzeba nam tego. Nawet jeżeli byśmy się na przykład tego wstydzili. Ale mam takie wrażenie bardzo mocne, że Bóg przyznał się i przyznaje się na przykład do nabożeństwa. Przychodzi i jest między nami dlatego, że właśnie przychodzimy do Niego tak, jak ten człowiek, który mówi: Panie, bądź miłościw mnie grzesznemu. Bo ja przyszedłem tutaj nie jako wytrawny chrześcijanin, który teraz będzie z tobą współpracował.
Po raz w tygodniu.
Tak, po trzy raz w tygodniu, tak, i tak dalej, nie? Ja przychodzę tutaj, bo ja pragnę, bo ja potrzebuję, bo ja znowu zawiodłem i bądź miłościw mnie grzesznemu. A więc przychodzi ten człowiek, czy my przychodzimy i jeżeli się uniżamy przed Bogiem, to wtedy doznajemy wywyższenia i wtedy nawet doznajemy takiego zbudowania jak dziś. I tak będzie. Pod warunkiem, że będziemy przed Bogiem absolutnie szczerzy. A ta absolutna szczerość jest ilustrowana w kolejnym fragmencie, który tutaj jest, czyli w tym, że Jezus błogosławi dzieci. Po prostu. Jeżeli dzieci przychodzą i jeżeli ktoś przychodzi tak jak dziecko, to do niego będzie należało Królestwo Boże. I jeżeli przyjmujemy Królestwo Boże, to musimy Królestwo Boże przyjąć jak dzieci. Nie tylko ze względu na naszą ufność, ale również ze względu na naszą słabość. Na to, że przychodzimy do Pana i w sytuacji, kiedy sobie przestajemy radzić, idziemy do taty. Tata, pomóż. Niestety człowiek, który rośnie, dorasta, ma taką wadę, że zaczyna próbować radzić sobie sam. W pewnym momencie próbuje nawet być mądrzejszy od rodziców, a w pewnym momencie już nawet twierdzi, że rodzice tak naprawdę są mu nie bardzo potrzebni, bo on i tak wie lepiej. I dopiero po jakimś czasie, jak już sobie trochę guzów ponabija, trochę życia przeżyje, to stwierdza, że oni jednak czasem mają rację. Warto zapytać. No i wraca potem troszeczkę może tak zwanego rozsądku. Ale niestety, no my w naszym wzroście też tacy jesteśmy, że w pewnym momencie jakbyśmy zapominali przyjść do taty w każdej sprawie.
I w związku z tym Izajasz, ten 57 rozdział, mówi tak, to jest od wersetu 14. I powiedzą: torujcie, torujcie, prostujcie drogę, usuńcie zawadę z drogi mojego ludu. Bo tak mówi ten, który jest wysoki i wyniosły, który króluje wiecznie, a którego imię jest święty. Króluje na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem, aby ożywić ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych. Czyli ta zawada, która była na drodze jego ludu, co to mogło być? Jeżeli ją trzeba było usunąć. A Bóg mówi tak: usuńcie zawadę, bo jestem z tym, który jest skruszony i pokorny duchem. Czyli zawadą jest brak skruchy, brak pokornego ducha. To jest taka duchowa pycha. My przychodzimy do Boga nie jak dzieci, nie jak ten celnik, chociaż jesteśmy dziećmi Bożymi, chociaż jesteśmy usprawiedliwieni, ale przychodzimy do Boga w jakiś inny sposób. I zapominamy, z jakiej wyżyny spadliśmy. Ta pierwsza miłość wygasa, bo zaczynamy polegać na zewnętrznych przejawach, na pewnej rutynie. Nawet na pewnej rutynie duchowej. A taka może być. I dlatego właśnie dobrze jest się nawzajem budować, napominać to, co pisze list do Hebrajczyków, żeby się nawzajem baczyć na siebie. Baczyć na siebie nawzajem, żebyśmy trwali i żebyśmy trwali w dobrych uczynkach, żebyśmy trwali w miłości, bo ta miłość może się szybko przerodzić w rutynę. To jest tak jak w małżeństwie. Jeżeli ktoś chce mieć udane małżeństwo, to ono nie może polegać na rutynie. I jeżeli chce mieć ktoś udane przymierze z oblubieńcem, to Kościół, chcąc mieć takie przymierze, nie może polegać na rutynie, bo to się prędzej czy później po prostu zrobi z tego właśnie takie działanie, takie martwe. Bardzo wiele małżeństw i również małżeństw chrześcijańskich niestety nie pamięta o tym. Nawet nie prosi Boga o to, żeby rozpalał tą pierwszą miłość, która jeżeli jest, to po prostu jest czymś, co napędza, napędza, napędza do samego końca relacje między dwojgiem ludzi i wydawałoby się, że po iluś tam latach to wszystko już teoretycznie powinno wygasnąć, a Bóg jeszcze przydaje.
My też możemy prosić i prośmy, pośćmy i walczmy o to, dlatego że jest o co. Żeby nie spaść z tej wyżyny i żeby Pan Jezus nie musiał tego świecznika ruszać. Ale to musimy robić przy założeniu, że jesteśmy skruszeni i pokorni duchem. I są takie czasem, nie wiem, mieliśmy parę razy taką sytuację w życiu, kiedy było źle, nabożeństwa się nie udawały, nie wiem co się działo, ale wtedy się mówiło, atak duchowy na Kościół jest. Będziemy walczyć, będziemy gromić, bo to jest atak duchowy na Kościół. Zamiast się przyjrzeć swoim własnym sercom, czy są skruszone aby i czy są pokorne duchem. I rzeczywiście no, takie gromienia niewiele dawały, bo Bogu chodziło o coś zupełnie innego. Ta jałowość wypływała z postawy serca, która była błędna. Bo Bóg chce ożywić ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych. On nie chce ożywiać ducha niepokornych i pokrzepiać serc nieskruszonych. Nie na tym mu zależy. Bo nie na wieki wiodę spór i nie na zawsze się gniewam. W przeciwnym razie musiałby przede mną ustać duch i istnienia, które ja sam stworzyłem. I tak to już jest, jak zaczęliśmy dzisiaj od pierwszego listu Jana, że chodzenie w światłości i nie twierdzenie, że tak naprawdę jesteśmy w porządku, tylko dookoła coś się źle dzieje, to jest bardzo ważna rzecz. Pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, ja może go jeszcze raz przeczytam, tylko większy fragment niż na początku nabożeństwa. Od 5 wersetu. A zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego i które wam ogłaszamy, jest takie, że Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli mówimy, że z Nim społeczność mamy, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie trzymamy się prawdy. Jeśli zaś chodzimy w światłości, a On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzech i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. A jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko nasze, lecz i za grzechy całego świata. Jeśli by kto z nas zgrzeszył, Jan mówi o nas wszystkich, to pamiętajmy, że mamy orędownika. On jako orędownik jest po prawicy Ojca po coś.
To nie jest tak, że już przestał być potrzebny jako orędownik. On właśnie jest po to, żeby do Niego się udawać w każdej sytuacji, w każdej chwili, kiedy nam brakuje tej miłości, kiedy zaczyna to wszystko być rutyną i kiedy czujemy, że coś jest sztywne, coś jest nie tak, jak powinno być w naszych relacjach z Bogiem, czy nawet podczas społecznej modlitwy. Jeżeli sami nie chodzimy w światłości, czyli nie dajemy się Bogu badać, badaj moje serce, prawda? Sprawdzaj moje serce, czy idę drogą odwieczną, czy idę drogą zagłady. Tak mówi psalmista i tak powinno być w naszym sercu. Badaj mnie, sprawdź, jaki jestem. Jeżeli będziemy Bogu pozwalać się badać, jeżeli będziemy starać się chodzić w światłości przed Panem, to nie będziemy wtedy mówić, że grzechu nie mamy i nie będziemy przechodzić do porządku dziennego nad sprawami, które Duch Święty chce nam pokazać. Jeżeli tak będzie, to wtedy będziemy przychodzić do Boga skruszeni, wyznawać grzechy, doznawać odpuszczenia, oczyszczać się na bieżąco krwią pańską i będziemy mieć relację z Bogiem bliską. Bo to, że jesteśmy zbawieni, jesteśmy w przymierzu, to jest jedna rzecz, a to, czy jesteśmy w bliższej czy dalszej relacji, czy ta relacja z Bogiem, tak jak w małżeństwie, jest lepsza czy gorsza, to jest osobna historia. Dlatego pamiętajmy, że Bóg chce ożywić ducha pokornych, chce pokrzepić serca skruszonych, bo nie na wieki wiedzie spór, bo musiałby wtedy ustać duch i istnienia, które stworzył. I dalej Izajasz pisze, z powodu jego niegodziwej chciwości gniewałem się i smagałem go, ukryłem się za moim gniewem, lecz on odstępca poszedł swoją drogą, drogą swojego serca. Chociaż widziałem jego drogi, jednak uleczę go. Poprowadzę go i znowu udzielę obfitej pociechy jemu i jego żałobnikom, stwarzając owoc na ich wargach w postaci słów pokój. Pokój dalekiemu i bliskiemu, mówi Pan, ja go uleczę. Czyli jeżeli przełamiemy tą barierę, jeżeli zechcemy przyjść do Boga i powiedzieć: Panie, jestem spragniony, Panie, chcę skruszony przyjść do Ciebie, potrzebuję Ciebie, to wtedy Pan da nam pokój. Jeżeli wyrzekniemy się tej drogi swojego serca, która powoduje, że jakby dystans do Boga wzrasta, to to wszystko wróci. I będzie tak jak teraz i w naszym życiu tak będzie. A więc róbmy to tak, bądźmy z Bogiem i nalegajmy na Boga w tej sprawie, a sami bądźmy czyści przed Nim do samego końca, żeby Bóg nie musiał nam pokazywać jeszcze, że przychodzimy do Niego jak faryzeusz, a nie jak ten celnik.